Siemanko, witam na kolejnej piwnej recenzji. Dzisiaj zajmiemy się piwkiem od Kormorana Śliwka w piwie, a do tego będzie rozmowa o padzie. O bardzo małym padzie, o bardzo fajnym, małym gadżecie, który bardzo mi się spodobał. Bardzo się cieszę, że sobie go sprawiłem. To jest naprawdę najfajniejszy do tej pory gadżet growy, który mam, a przy okazji ten, który naprawdę z niego korzystam. To jest taki gadżet, który rzeczywiście jest fajny, ładny, przyjemny i użyteczny. Ale jeszcze zanim o nim, chwileczkę. Tak, czuć śliweczkę, czyli czuć słodkie, owocowe zapachy. Czy śliwkę? No aż tak dobrze się na owocach nie znam. Ktoś może powiedzieć, jak to nie odróżnić śliwki od wiśni? No ale w zapachu to mimo wszystko są owoce. Ale no, padzik. Padzik jest naprawdę fajny. Jest mały. Jest naprawdę mały. Można go zamknąć w dłoni. Także jest malutki, jakby coś. Ja do tego, on w zestawie ma tak naprawdę, w zestawie jest tylko pad, ta taka tasiemka, nie wiem, sznurek, nie wiem jak to nazwać. I króciutki kabelek taki z 5 cm wystający tutaj do ładowania. Jest stosunkowo drogi. Stosunkowo drogi, bo jest to około 60 zł, czyli 70 zł z wysyłką. No, pewnie będzie można trafić go taniej na jakichś promocjach. Znalazłem promocje, ale stare, czyli historyczne, już nieaktualne, gdzie padzik chodził za 38, więc prawdopodobnie na najbliższych promocjach jakichś takich, nie wiem, czarnopiątkowych, może wielkanocnych, może jakichś bożonarodzeniowych, można się zaopatrzyć. To jest naprawdę fajny pomysł na prezent, dlatego że no praktycznie każdy gracz próbował bądź gra na telefonie. Niektórzy tak jak ja próbowali i nie grają, bo uważają, że granie bez przycisków to nie granie. Ja tak uważam, że no, muszę mieć przyciski, bo potrzebna mi precyzja. Nie mam precyzji, to nie gram. A tą precyzję dostałem, kupiłem sobie właściwie i polecam, bo to jest naprawdę fajna rzecz. Można przywiesić spokojnie do kluczy, to z tym na coś zamienić, albo po prostu, nie wiem, uciąć i można sobie do kluczy przyczepić, nawet z tym sobie można przyczepić do kluczy. Nie będzie specjalnie większe od tego standardowych jakichś breloków takich większych.
I bardzo dobrze sprawdza się jako pad do telefonu. Zarówno do iPhone'a, jak i telefonu z Androidem. Są też inne jego przeznaczenia. Można go podłączyć do peceta, można go połączyć jako wyzwalacz do lampy błyskowej, z tego co kojarzę. Więc on może być wykrywany w różnych konfiguracjach. Łączy się oczywiście przez Bluetooth. Ma, jak widzicie, przyciski, tyle przycisków, ile miał pad ze SNES-a. Czyli tutaj u góry są przyciski. Są 4 tutaj, no i start i select. O ile te przyciski, te tutaj, wszystkie, znaczy krzyżak i te przyciski 4 są w miarę ciche, o tyle start i select już jakieś odgłosy wydają i tak samo lewy, prawy też już jakieś odgłosy wydają. W większości przypadków korzysta się jednak z tych, więc w warunkach konspiracyjnych, czyli na przykład kiedy sobie dziś chcemy zagrać po cichutku, sprawdza się bardzo fajnie. Co ciekawe, nie mam wielu sprzętów, więc nie mam wielkiego porównania w jakichś padach bezprzewodowych. Natomiast szukając czegoś takiego właśnie, właściwie gdzieś trafiłem na jakiegoś linka i tak z ciekawości chciałem poszukać, czy rzeczywiście coś takiego jest. Trafiłem na informację, że pada od PlayStation 4 można połączyć z telefonem. Wcześniej wiedziałem, że z Xperią można bez problemu, ale może to sprzęt od Sony, więc połączenie jakieś było. A teraz mam telefon innej firmy i okazało się, że można z dowolną firmą połączyć pada od PlayStation 4, z tym, że trzeba go tak jakby wyzerować i podłączyć jako taki kontroler właśnie bezprzewodowy przez Bluetootha. Bodajże przytrzymać ten środkowy klawisz PS button i share przez 5 czy 10 sekund. Wtedy albo on się zeruje, albo się przełącza w tryb bezprzewodowy, jakoś tak. W każdym razie można go wykryć w telefonie. No i co? I porównałem sobie te dwa padziki, jak już przyszły. I co ciekawe, pad od PlayStation ma dużo większe opóźnienie niż to maleństwo. Więc bardziej komfortowo grało się na tym, jeżeli chodzi o opóźnienia. Już pod takim malutkim filmikiem, który gdzieś się tam pojawił na piwnej recenzji, pojawił się komentarz ważny i postanowiłem o tym wspomnieć. Czy to jest wygodne?
Kolega tutaj jeden pisał, że on nawet grając na 3DS-ie bodajże, chyba pisał 3DS-ie, że go ręce bolą. Palce, że jest to nienaturalne, że za małe. Tak, to osoby, które mają problemy z tym, że jakieś małe kontrolery bądź na konsolach przenośnych bolą je ręce, bo mają na przykład duże ręce, czy po prostu no, inne predyspozycje, no to rzeczywiście to może nie być komfortowe na dłuższą metę. Ja tego problemu nie miałem na przenośnych konsolach i nie mam również na tym padzie, natomiast też to nie jest pad, na którym gram cały wieczór. Nie, to jest pad, który sobie gdzieś tam czasami odpalę na 20 minut giereczkę na telefonie, popykam. Zdarzyło mi się grać 2,5 godziny, z tym, że tam były takie przerwy po jakieś 5-10 minut. Natomiast zdarzyło mi się grać i spokojnie dałem radę. Także no, na tym padzie przeszedłem Illusion of Gaia. Cała gra przeszedłem ją na tym padzie. Więc no, da się przejść RPG na tym, więc jest stosunkowo wygodny. Specyfikacja podaje, że padzik na baterii trzyma 20 godzin. Ja z reguły sprzętów nie zeruję, jeżeli chodzi o baterię. Od czasu do czasu pewnie to im mocno nie zaszkodzi, natomiast z reguły tego nie robię. Natomiast na pewno kilkanaście godzin bez ładowania trzyma, bo sprawdziłem, 3 bądź 4 dni bez ładowania spokojnie mogłem na nim pykać, więc kilkanaście godzin się na pewno uzbierało, więc myślę, że to 20 jest do osiągnięcia, nawet jeżeli to jest zawyżone, nawet gdyby to było 11 godzin, to i tak jest bardzo, bardzo spoko. Także pod tym względem polecam. Ten padzik pozwala komfortowo grać w wiele gier z Androida oraz w tym na przykład na emulatorach Game Boy Advance'a czy SNES-a, Super Nintendo. Ja właśnie na emulatorach SNES-a i Game Boy Advance'a głównie gram na tym padzie i się sprawdza rewelacyjnie. Ma jeden mankament. Ja go jeszcze dokładnie nie poznałem, natomiast znalazłem dla siebie rozwiązanie, korzystam z niego, nie testowałem innej opcji. O co chodzi? A mianowicie padzik może mieć problemy z wykrywaniem, jeżeli za bardzo będziemy chcieli dbać o oszczędność baterii. O co chodzi? Kiedy sobie w pierwszy dzień bodajże, kiedy na nim grałem, To postanowiłem, dobra, kończę grać, no to go wyłączam. Jak się wyłącza, trzyma się przez 2 sekundy start, zapala się na chwilę, zaraz może zobaczymy. Bo teraz go przez chwilę, przez przypadek włączyłem. Który to jest start, ten. Przytrzymam. Zapaliło się? Nie. Jeszcze raz. O. Zapaliło się na chwilkę zielone światełko i przestało mrugać. No i w ten sposób wyłączyłem pada. I zawsze go tak wyłączałem. Natomiast jak wracałem, chciałem go znowu podłączyć, to coś tam nie działało. Nie zawsze chciało go, czasami nie łapało go, musiałem włączać, wyłączać, coś tam grzebać, wyłączać ten Bluetooth, nie wyłączać. Trochę się zdenerwowałem, że takie jakieś problemy dziwne, ale rozwiązanie okazało się banalnie proste. Kiedy kończę grać, nic nie robię. Po prostu poprzez nieprzyciskanie jakichś przycisków padzik się po pewnym czasie się wyłącza i zupełnie nie ma problemu z powrotem. Przytrzymujemy przez sekundę właściwie nawet start, wystarczy przytrzymać. Padzik się włącza, telefon spokojnie go wykrywa i lecimy z koksem dalej. Także świetny padzik, bardzo dobra rzecz. Jeżeli jesteście wymagający, jeżeli chodzi o gry na telefonie. Ja jestem. Ten padzik sprawił, że gra mi się na telefonie dużo lepiej, dużo więcej gram na telefonie. Jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. No, nie jestem bardzo dobrym graczem na przykład w bijatyki. Nie gram w FPS-y, więc no, tutaj może być problem. Nie, no wiadomo, nie ma gałek, nie ma tych grzybków, więc nowoczesne shootery, no tutaj niekoniecznie chyba się będzie dało to obsłużyć. Są większe pady od tego producenta, może na nich. Natomiast do grania, tak jak ja gram, czyli w retro, czyli na Super Nintendo, czy na Game Boyu, czy na proste gry 4- czy 6-przyciskowe z Androida, czyli na przykład Dan the Man, czyli od twórców co oni stworzyli? Co to znaczy twórcy? <clears throat> Nieważne, nie przypomnę sobie. W każdym razie można niektóre gierki sobie zaliczyć spokojnie i raz, że czerpać więcej przyjemności, dwa, że pewnie w niektórych tytułach może nawet sobie stworzyć przewagę. Tak mi się wydaje. Natomiast no, nie gram w multi, nie gram za bardzo na telefonie. Do tej pory przynajmniej nie grałem. O.
Także co, tyle. Ja ten padzik oceniam na 4 na 4. Bardzo dobra rzecz, choć droga. Nie dla wszystkich, zależy jak tam. Niektórzy mogą powiedzieć, o 60 zł to wcale nie taki drogi. No, dla mnie drogi. Jest to drogi gadżet, ale tak jak mówiłem, na promocjach można pewnie go będzie kupić taniej. To czasami rozważa się na przykład prezent dla kogoś za 50 zł. Myślę, że na przykład w okresie przedświątecznym takie padziki za 50 zł będzie można dorwać i to jest świetny prezent, świetny gadżet dla gracza. Jeżeli nawet nie będzie z niego korzystał, to fajnie coś takiego wygląda. Jest to estetyczne, ładne, przyjemne, porządnie wykonane, nie trzeszczy, więc świetna rzecz. Naprawdę jestem bardzo zadowolony z niego. Także 4 na 4, bardzo dobry, polecam i tyle, i w ogóle i wszystko. <laughs> Także to dziękuję za wsparcie kanału, bo między innymi właśnie dzięki wpływom od chłopaków, od Frantika, Jarosława Madejka i od MikeOziego mogłem sobie pozwolić na zakup takiego padziczka. Niektórzy sobie pozwolą, mogłem tak kupić. O, ja musiałem troszkę pozbierać kasiorki. Także co? Tyle. Trzymajcie się. Aha, piwko. Piwko. Zdecydowanie owocowe. Zdecydowanie słodkie. Zdecydowanie pojawiają się nuty kwasowe, takie owocowe, kwasowe. Goryczy to praktycznie nie ma. Więc jeżeli ktoś z definicji piwo skreśla, jeżeli nie ma goryczy, to niech nie podchodzi. Nie. To nie jest takie piwo z dodatkiem soku. Nie, to jest piwo takie z sokiem, taki konkret sok. Więc niekoniecznie, jeżeli lubicie coś bardziej dyskretnego, ale jeżeli nie macie nic przeciwko napojom mocno owocowym, więc można spróbować. Choć dla mnie troszkę za bardzo kwaskowe jest. Wypiję, bo wypiję. Natomiast raczej nie wrócę. Nie wrócę. Czy śliwka? Ja ogólnie jestem troszkę wyczulony za bardzo na różnicę tych sztucznych barwników, a nawet przetworów w stosunku do oryginalnego smaku owoców. Czy tutaj rzeczywiście ta śliwka jest? Czy coś, co próbuje naśladować śliwkę? <laughs> Może.
No nie powiedziałbym do końca, że to śliwka jest. Ale no niech będzie. Na pewno tam bliżej temu do śliwki niż do jakiejś wiśni. Chociaż troszkę z wiśni, no do czereśni troszkę. Troszkę zalatuje nie tyle czereśnią, co tymi wszystkimi przetworami czereśniowymi. To jest trochę ten desen taki słodki. Coś takiego. Dobra, koniec z tym. Także podziękowania były, trzymajcie się, nara, filmik ucięło. A ja idę pograć sobie w coś, co zupełnie znienacka do mnie trafiło. Została mi sprezentowana świetna gra. Jestem totalnie w szoku, jak dobrze mi weszła. Ta gra była uwzględniona na mojej liście z poprzedniego roku. Natomiast w dużej mierze było to oparte na stwierdzeniach ludzi niż na własnych odczuciach. Ale gdzieś tam czułem, że to może załapać. I strasznie załapało. Załapał Warhammer Vermintide 2. Gramy właściwie. Gramy, może nie będę mówił, bo zapomniałem zapytać się, czy mogę mówić, czy tej osobie odpowiada to, żebym powiedział. Bo to różnie bywa, więc może jeszcze nie powiem. Natomiast przy recenzji już chyba bardziej. Gramy sobie i wchodzi dobrze. Mimo że tak naprawdę nie zwracam za bardzo uwagi na fabułę, która tam się toczy, a toczy się coś, o tyle gameplayowo, o jak to fajnie wchodzi. O tyle też jestem zaskoczony, że takim dziwnym trafem raczej ominęły mnie wszystkie, tak, ominęły mnie wszystkie RPG z pierwszej osoby. Nie grałem ani razu żadnego RPG. Znaczy, włączyłem Morrowinda kiedyś. O, zagrałem z godzinę, może pół. Nie wróciłem, bo wtedy, kiedy ja w niego zagrałem, to on już był starocią raczej. A to jeszcze było przed powstaniem kanału, więc nie miałem założenia, że zaczynam i kończę gry. Kiedyś tak miałem, że... Znaczy, to też nie jest złe, ja wtedy tego nie potępiam. U siebie teraz trochę do tego wracam. Trochę off-top leci, ale co tam. Trochę do tego wracam, czyli do takiej nieskrępowanej przyjemności z grania. Bo przez bardzo długi czas miałem tak, że zakładałem sobie, spoko, kończę gry, skończę jedną, zaczynam drugą. Zdarzało się czasami, że rozpoczynałem 3 gry, ale sukcesywnie skończyłem każdą z nich i znowu, nie to, że jedną, drugą, trzecią, tylko tak, jedną skończyłem, zacząłem kolejną, skończyłem kolejną, ale jeszcze tamtą, którą wcześniej zacząłem, też gdzieś skończyłem, więc one nie szły tak po kolei, tylko tam sobie gdzieś tam egzystowały i kończyłem sobie je sukcesywnie. A teraz zdarza mi się, Że jakąś grę włączę, coś tam pogram i tak sobie czasami odstawiam na dłużej, ona sobie gdzieś tam wegetuje. Nadal mimo wszystko kończę te gry, ale już nie ma takiego ciśnienia, że muszę skończyć. Jak mi rzeczywiście któraś nie podpasuje, to ją zostawiam i zapominam o niej. Podejrzewam, że była jakaś taka gra. Coś tak czuję. Teraz nie przytoczę tytułu, ale podejrzewam, że były takie gry, które zacząłem i po prostu odpuściłem sobie. No, tak, taki off-top mały. Tak, takie przyjemności z grania. No, teraz jest zaczerpnąć przyjemność. Znaczy, najpierw się wykąpę, później pójdę sobie pograć. I spać. Nara, trzymajcie się.